Jak wiecie lub albo jak widzicie po mnie, specjalistką od włosów to ja nie jestem. Ewentualnie mogłabym Wam e, mówić o tym, co zrobić, żeby doszczętnie zniszczyć swoje włosy, ale o tym to na pewno słuchać nie chcecie. Dlatego, żeby e, przekazać Wam jak najwięcej merytorycznej wiedzy odnośnie włosów, e, zaprosiłam dzisiaj gościa specjalnego, Ewę. E, Ewa jest właścicielką salonu fryzjerskiego Studio Fryzur, który mieści się e, w Kolbuszowej. I Ewka opowie nam trochę, jak to jest z tymi włosami w dniu ślubu. Ewa, dzięki, że zgodziłaś się przyjść. E, Zaczniemy od takiego pierwszego i podstawowego pytania. Co w dniu ślubu jest pierwsze? Makijaż czy fryzura?
Jest to bardzo istotne, by wcześniej ustalić z klientką, co będzie, czy będzie fryzura, czy makijaż. Ja osobiście wolę, jeżeli włosy są umyte dzień wcześniej, wtedy woda z włosa wyparuje, lepiej się pracuje na takich włosach. E, oczywiście są też fryzury, do których wymaga umycie w dniu ślubu, nie? Gdzie są włosy rozpuszczone, stanowczo lepiej jednak, żeby te włosy były wymodelowane, odbite na szczotce. Mm, istotne jest całe w tym wszystkim to, że jeżeli robimy najpierw makijaż, no to włosy muszą być umyte, nie? Bo jeżeli przyjdziemy po makijażu do fryzjera, no to chcąc nie chcąc jednak uszkodzi się ten makijaż.
Mhm. Mhm.
Ale osobiście uważam, że jest lepiej, jeżeli włosy są dzień wcześniej umyte, przygotowane, włosy, włosy odparuje z nich woda i na takich włosach się lepiej pracuje.
A powiedziałaś też o fryzurze rozpuszczonej na ślub. Często na Pinterestie są takie inspiracje, że włosy są rozpuszczone, ale słyszy się głosy, że to jest niezbyt wygodne w trakcie wesela. Co Ty myślisz o takiej rozpuszczonej fryzurze na, na ślub?
Zdecydowanie uważam, że włosy spięte to jest wygoda i komfort dla pani młodej, nie? Jest, czuje się wtedy tak swobodniej. Włosy rozpuszczone no, jednak przeszkadzają, nie? A zwłaszcza w okresie letnim, a wtedy z reguły są dokładnie.
Upały.
Więc zdecydowanie pani młode mimo wszystko decydują się na, na włosy upięte.
A można zrobić tak, żeby te włosy były rozpuszczone, ale z toną lakieru, żeby wyglądały jak takie lekkie, zwiewne, właśnie jak na Pinterestie. Czy to jest po prostu nie do zrobienia?
Nie, to nie ma, nie ma opcji, żeby tak to było w rzeczywistości, nie?
No właśnie, trzeba się wcześniej dowiedzieć, jakie fryzury nam pasują, więc yy, polecałabyś robienie fryzury próbnej?
Koniecznie.
I, i dla Ciebie, i dla...
Fryzura, tak. Fryzura próbna to nie jest czas, w którym my się uczeszemy, nie? To jest czas, gdzie tak naprawdę dogramy szczegóły. Czy będzie welon, czy będzie jakaś ozdoba, czy kwiaty, czy Cokolwiek uwzględnić wcześniej, a nie w dniu ślubu myśleć, a to może wetniemy tutaj, czy takie ten.
Mhm.
To jest dogranie szczegółów i w dniu ślubu po prostu fryzjerka jest pewna, co robić, no i pani młoda nie stresuje się, że o, jednak to wyszło inaczej, nie?
No właśnie, bo też wyobraźmy sobie sytuację, w której przychodzi do Ciebie panna młoda e, i chce fryzurę, która jej się podoba na zdjęciu, ale po prostu ona, ona kompletnie nie pasuje do jej, nie wiem, rysów twarzy, albo na przykład y, do tego włosa to, to nie będzie pasowało.
Dokładnie.
E, odradzasz wtedy jakoś y, delikatnie.
Tak, wolę jakoś <laughs> tak dokładnie, delikatnie, yy, ale jestem taka, że wolę powiedzieć wprost, nie?
<laughs>
Że uważam, wyrazić swoje zdanie. Często jeszcze jest tak, że jak ja pracuję, to są albo inne klientki, albo moje dziewczyny i jeżeli jest coś nie tak, to nawet już one też wyrażają swoją opinię, nie? Nie ukrywam, są przypadki, gdzie ciężko kogoś przekonać, ale właśnie po to jest ta próbna, że ktoś jeszcze inny zobaczy w domu, nie? Siostra, mama powie, a jednak może lepiej było tak czy tak, nie? Ale lepiej odradzić, nie? Jak coś jest nie tak, a zwłaszcza takie fryzury, które na przykład mega wyszły z mody dawno temu, a są klientki, które się uparły, że chcą mieć tą fryzurę, no to trzeba tak trochę przekonać, że to już nie jest na czasie.
Takie jakieś błyskotki, y, tego już się nie robi, tak?
Dokładnie, żeby... Nie, nie, nie. Bardzo rzadko się zdarza, żeby tak, chociaż nie ukrywam, jeszcze są panie młode, które chcą ponad wszystko mieć wszystkie o duże, nie?
A czy istnieje coś takiego jak trendy w fryzurach, w fryzurach ślubnych? To znaczy jesteś w stanie po sezonie ślubnym powiedzieć, że o, to pojawiało się częściej?
Tak, myślę, że z każdym rokiem jest coś takiego, co się wyróżnia. Choć nie ukrywam, myślę, że trendem zawsze będzie klasyka, nie? Zawsze wraca się do podstawy klasycznych fryzur. Do tego jest dodawany jakiś element, nie? Czy to są właśnie żywe kwiaty, czy, czy ozdoby sztuczne, czy jakieś warkocze, ale uważam, że podstawą zawsze jest klasyka, nie? Po prostu te, ko- te koki, jeżeli są jakieś w modzie, to mimo wszystko wychodzi z podstawy klasyki, nie?
Mhm. Jasne. A mm, to takie pytanie trochę z mojej perspektywy. Ja i moje zniszczone włosy, ja i czasami problemy z łupieżem. Wiesz, jeżeli przychodzi do Ciebie panna młoda, która powiedzmy nigdy nie dbała o włosy i to jest fryzura próbna, do ślubu tam zostało raptem miesiąc, więc nie mamy co liczyć, że znowuż naprawimy te włosy, nie wiadomo jak. To czy z sianowatych, brzydkich włosów jesteś, czy krótkich na przykład jeszcze, czy możemy doczepić, czy jesteś w stanie po prostu z zepsutych włosów wyczarować coś, co będzie dobrze wyglądało?
Yy, no, czarodziejką nie jesteśmy, <laughs> nie jestem, ale oczywiście yy, są dużo preparatów, które tak naprawdę są w stanie odbudować włosy. No, mówimy o takich włosach, które się jeszcze da uratować, nie?
Mhm.
To raczej teraz dziewczyny dbają o włosy, więc to jest ten plus, że, że raczej można bardziej tak.
Świadomość jest taka trochę.
Ale tak, jeżeli ktoś ma mało włosów, więc jak najbardziej wypełniacze czy doczepiane włosy yy, i bardzo często w ciągu powiedzmy roku, yy, jeżeli czeszę w sezonie, to dużo razy zdarza się tak, że jest taka potrzeba doczepienia włosów, nie?
A jeżeli już chcemy naprawić te włosy przed ślubem i mamy odpowiednią ilość czasu, no właśnie ile tego czasu i co można zrobić przed ślubem, żeby naprawić kondycję włosów? Jakie zabiegi?
No, pielęgnacja, przede wszystkim pielęgnacja w domu, nie? To jest podstawa, żeby jednak faktycznie dbać o te włosy. Jest teraz masę preparatów, które potrafią mega odbudować włosy. Najlepiej są to jednak zakupione w salonie fryzjerskim, takie mocniejsze, nie tylko typu reklamy w T V, że jest super mega, a, a niekoniecznie do każdych włosów.
Mhm.
Jednak jak stylista pomoże dobrać odpowiedni do danych włosów, to, to jest w stanie odbudować. Zabiegi w salonie fryzjerskim też super sprawa, bo jest to mocniejsze niż preparaty, które mamy mimo wszystko, tak, dokładnie, czy nawet te, które fryzjer sprzeda, nie?
W drogerii na przykład. Mhm.
W salonie są naprawdę no, mocniejsze preparaty, nie? Można zrobić rekonstrukcję włosa, jest to bardzo zabieg bardzo odbudowujący włosa, nie?
A te takie witaminy, które reklamują w telewizji, yy, z biotyną bodajże, yy, to jest hit czy kit raczej? To pomaga czy nie za bardzo?
E, znaczy, biotyna jest ogólnie niezbędna w naszym życiu. Nie mówimy tutaj tylko o włosach, ale ogólnie o skórze, o paznokciach. Więc ja jestem jak najbardziej za i uważam, że każdy powinien uwzględniać takie typu witaminy, nie? Bo to jest witamina B siedem i H, więc y, uważam, że wiadomo, po miesiącu czasu nie pomoże, tylko faktycznie trzeba wprowadzać do swojej diety.
Mhm. Regularnie.
E, owszem, ona jest w owocach, w warzywach, ale jest jej za mało, nie? Nasz organizm to przetwarza, więc jeżeli się wspomożemy takimi suplementami, jak najbardziej popieram.
A przyszło mi do głowy jeszcze takie pytanie, bo to wiem, że w internecie po prostu jest bitwa na ten temat. E, Odnośnie olejowania włosów. Czy można olejować skórę głowy, czy absolutnie nie? Bo wiem, że są szkoły, które mówią absolutnie, a są takie, które mówią, że spoko.
To jest głęboka woda i tak naprawdę to zależy od, indywidualnie od danej osoby, nie?
Aha.
Nie każdy może na to sobie pozwolić, bo jeżeli ktoś ma problemy ze skórą głowy, e, taką, że ma wysuszoną, no to takie olejowanie pomoże, nie?
Mhm.
E, bo nawilży, ale jeżeli ktoś ma wręcz przeciwnie, problemy, z, że tu przytłuszczają się włosy, e, jest taki tłusty łupież, no to jeszcze bardziej to pogarszamy, nie?
To może pogorszyć. Mhm.
Ale ogólnie olejowanie to jest taka głęboka woda naprawdę i czasami dziewczyny przesadzają z tym, nie? Jest tak, że za często to robią i efekt jest odwrotny, bo się do tego mega przyzwyczaja i nie ma tego efektu, że super pomogło, nie? Raz na jakiś czas okej, ale nie, nie za często.
Jeżeli na przykład panna młoda nigdy nie widziała fryzjera, no dobra, może nie nigdy, ale farbowała się zawsze w domu i po prostu kilka dni przed ślubem pofarbowała się i nie wyszło, po prostu wyszło coś masakrycznego.
To trzeba ratować.
Czy jesteś w stanie to uratować?
<laughs> Tak, tak. Miałam takie przypadki, że, że na ostatnią chwilę się ratowało dziewczyny, więc
Ale raczej odradzamy y, farbowanie się na własną rękę przed ślubem.
koniecznie. <laughs> Dokładnie.
Y, dobra, to tak na koniec takie, takie standardowe pytanie. Y, cena.
Ile kosztuje fryzura ślubna, jak, jakie są widełki i co nabija cenę, co wpływa na cenę?
Ym, szczerze mówiąc, y, tak jak u mnie, y, cena fryzury ślubnej jest uzależniona od tego, ile ja poświęcę czasu klientce. To nie jest tylko to, że za wykonanie usługi cyk, kasa, tylko jeżeli ja poświęcam więcej czasu, automatycznie mój ten czas kosztuje, więc cena też wzrasta, nie?
Mhm.
A ceny różnie się wahają i wiadomo, im większe miasto, tym cena, cena większa.
Jasne.
E, I często dziewczyny się dziwią, dlaczego fryzura ślubna jest droższa od normalnego, nie?
Mhm.
Ja po prostu więcej czasu poświęcam dla pani młodej, chcę wszystko dograć, żebym ja miała pewność, że wszystko będzie okej, a nie, że tak.
Tak, bo ona też jest Twoją wizytówką później.
To nie znaczy, że kogoś traktuję gorzej, nie? Ale to już jest wypięcie ozdób, to jest no, faktycznie więcej szczegółów do, do uzgodnienia, nie? I cena, myślę, że po prostu to jest tak jak ja uważam, nie? To jest zależne od poświęcenia czasu. A ceny różnie się wahają. Od stu złotych wzwyż, nie? Tak jak myślę, że w naszych okolicach to myślę, że do stu pięćdziesięciu to są takie ceny, nie?
Okej. No, ja myślę, że mm, to tyle, jeżeli chodzi o moje pytania. Natomiast jeżeli Wam się jeszcze nasuną jakieś y, kwestie niejasne, to możecie pisać w komentarzach pod tym filmem. E, Ewka jest poinformowana, że jak coś, to ma czytać e, te komentarze i na nie odpisywać, więc jeżeli ja nie zadałam jakiegoś e, dla Was ważnego pytania, to nic straconego, e, możecie pisać. E, a tymczasem dziękuję Ci bardzo e, i pozdrawiamy.
Ja również dziękuję.
Cześć!